Rower to jak pierwsze litery od nazwy rower. Ruch, oddech, wolność, energia i radość. I tą radość widać, myślę, w każdym uczestniku, który dzisiaj jest na naszym rajdzie. Około 170 osób uczestniczy od roczku do zwyczajowo do 70, a nawet w tamtym roku był 80 plus. Dzisiaj nie wiem, ile najstarszy uczestnik, ale zwyczajowo to jest od roczku do 80 lat. I bardzo się cieszę, że właśnie taka różnica. Ja powiem, że to jest niewiele z imprez, nawet w gminie, czy nawet może i w kraju, gdzie w takiej różnicy wieku sprawia się radość. Od roczku do 80 plus. No bo to czy mecz, czy kino, czy jeszcze inna impreza raczej nie przyciąga uczestników o takiej różnicy wieku. Pierwszy etap tutaj przejechaliśmy około 12 km, a teraz pojedziemy 13 km z powrotem inną trasą. Pojedziemy częścią trasy WTR, Doliną Wisły, też wiślana trasa rowera w kierunku Zabrzega i przez stadion później przejdziemy na metę, tam gdzie był start przy Domu Kultury w Ligocie Miliardowicach. Tam będzie ciepły poczęstunek, fajna kiełbaska, rozlosowanie nagród, w tym główna nagroda w postaci roweru. Oczywiście nie byłoby tych nagród, gdyby nie finansowanie naszego urzędu, współfinansowanie, za to serdecznie, serdecznie jako organizatorzy dziękujemy. Mamy około 50 nagród różnych, które będą rozlosowane wśród uczestników. Mamy też nagrodę specjalne dla najstarszego uczestnika, najmłodszego uczestnika, który samodzielnie pokonał trasę, najmłodszego uczestnika w ogóle i najliczniejszej rodziny.